Późną nocą w budynku uniwersyteckim ochroniarz Jill ostrożnie zakrada się do laboratorium, gdzie dzięki pomocy przyjaciela wyłącza kamerę. Następnie Jill kradnie leki z pojemnika na przeterminowane produkty. Następnego dnia sprzedaje te leki Gregowi, który płaci jej mniej niż uzgodniono. Potem Jill jedzie do domu swojej teściowej Doris, aby odebrać swoje dzieci, Matildę i Noah. Doris przypomina jej, żeby przyprowadziła dzieci wcześniej, ujawniając, że Jill nie ma prawa do opieki nad nimi. Podczas podróży samochodem Jill próbuje nawiązać kontakt z dziećmi i zadaje im pytania. Matilda odpowiada radośnie, ale Noah nie jest zbyt rozmowny. Gdy radio w samochodzie przestaje działać, inny pojazd na ulicy traci kontrolę i Jill musi go ominąć. Jednak nadjeżdża drugi samochód i uderza w ich auto, które stacza się ze wzgórza do jeziora. Woda zaczyna wypełniać samochód, a Jill każe dzieciom odpiąć pasy, aby mogły uciec przez okno. Kiedy próbuje za nimi podążać, woda ją przyciska, utrudniając pływanie. Na szczęście udaje jej się wynurzyć i znajduje Noah obok siebie, ale Matilda jest na brzegu, gdzie dwóch policjantów reanimuje ją. Informują ją, że w całym mieście nie ma prądu i mówią Jill, żeby udała się do szpitala, ponieważ ma brzydkie rozcięcie na czole. W szpitalu rodzina jest zaskoczona, widząc znacznie więcej rannych osób niż zwykle. Niektórzy mężczyźni dyskutują o tym, co się stało i uważają, że był to atak terrorystyczny, ponieważ zwykła awaria prądu nie miałaby wpływu na samochody. Ponieważ obrażenia Jill są niewielkie, lekarze koncentrują się na najciężej rannych, więc Jill sama opatruje swoją ranę. Kobieta zaczyna krzyczeć coś o cudzie, a Jill biegnie do tego pokoju i odkrywa, że wszyscy pacjenci w śpiączce się obudzili. Następnie wracają do Doris, która informuje ich, że telefony również nie działają, a sklepy nie akceptują kart kredytowych. Niestety cała gotówka Jill znajduje się teraz w jeziorze. Ze względu na sytuację Doris pozwala Jill spędzić noc w swoim domu. Tej nocy Jill nie może zasnąć, więc idzie do salonu, aby obejrzeć zdjęcia swoich dzieci i zmarłego męża. Doris dołącza do niej, ponieważ również nie może zasnąć, i rozmawiają o lekach nasennych. Jill nie bierze ich, ponieważ jest uzależniona w trakcie leczenia, a Doris twierdzi, że jej nie pomagają. Po sprawdzeniu, czy Matilda śpi, Jill odkrywa, że Noah też nie śpi. Oglądają spadające gwiazdy, ale zdają sobie sprawę, że to satelity. W drodze do pracy Jill zauważa, że nikt w mieście nie może zasnąć, więc ludzie próbują się czymś zająć, spędzając czas na ulicach. Wpada na Grega, który chce kupić więcej leków i jest gotów zapłacić podwójną cenę. Wszyscy zażywają coś, aby poradzić sobie z bezsennością, a on desperacko chce sprzedać lekarstwa, więc Jill mówi, że spróbuje coś zdobyć później. Kiedy w końcu dociera na uniwersytet, nie ma tam nikogo. Rano, po zakończeniu zmiany, Jill wchodzi do laboratorium, aby zabrać przeterminowane lekarstwa i nagle zostaje otoczona przez uzbrojonych żołnierzy.
Jill mówi im, że jest byłym kapralem, aby zmusić ich do wycofania się. Wtedy pojawia się doktor Murphy i jest rozczarowana, widząc, że Jill kradnie lekarstwa, ale nie chce słuchać jej wymówek. Zespół Murphy i żołnierze wyjaśniają, że tworzą centrum badawcze, ponieważ od czasu wczorajszej awarii prądu nikt nie może spać. Murphy mówi Jill, że może do nich dołączyć, ale Jill odrzuca tę ofertę. Przed wyjściem Murphy podaje Brianowi adres centrum i prosi go, aby przyprowadził jej rodzinę. Brian mówi Jill, że powinna była przyjąć ofertę i wyjaśnia, jak brak snu wpłynie na wszystkich. Wkrótce będą cierpieć na halucynacje, zaburzenia motoryczne, a ostatecznie ich serca przestaną bić. Jak dotąd tylko jednej kobiecie udało się zasnąć i została zabrana do centrum, aby zbadać, dlaczego jest wyjątkiem. Jill zwraca uwagę, że Matilda spała, kiedy wychodziła, a Brian zastanawia się, czy mogła umrzeć. Zmartwiona Jill pędzi z powrotem do domu Doris, ale zastaje tam tylko Noah, który mówi jej, że Doris zabrała Matildę do kościoła. Jill zbiera kilka rzeczy i mówi Noah, że odbiorą jego siostrę, ale kiedy mają już wyruszyć, Brian blokuje im drogę. Chce, aby Matilda również została zabrana do centrum w celu zbadania, ale Jill odmawia. Ona i Noah idą przez miasto, a Brian podąża za nimi. Ludzie zaczynają tracić rozum, co sprawia, że stają się agresywni, niszczą rzeczy i wdają się w bójki. Znajdują ciało za śmietnikiem, a Jill jest zszokowana, widząc, że to szeryf. Kiedy Noah pyta, co się dzieje, Jill wyjaśnia, że brak snu niszczy ludzki umysł. Tymczasem Doris przedstawia Matildę pastorowi, który zachęca ją do spania, aby stała się znakiem nadziei dla osób cierpiących na bezsenność. Kiedy Matilda zasypia, pastor mówi swoim wiernym, że mają cud i wkrótce ta energia się rozprzestrzeni. Kiedy jednak Matilda budzi się, a Doris próbuje ją zabrać, ludzie zaczynają pytać, kiedy ona pomoże im zasnąć, a nawet rozważają poświęcenie jej, tak jak Bóg poświęcił Jezusa, aby ich ocalić. Kiedy pastor próbuje uspokoić wszystkich, pojawia się trio, a policjant przygotowuje się do strzału, więc pastor ponownie musi odesłać wszystkich na swoje miejsca. Jill chce zabrać Matildę, ale tłum nie chce, aby dziewczyna odeszła, a jedna z kobiet przypomina jej, że zgodnie z prawem Matilda pozostaje pod opieką Doris. Kiedy sytuacja znów zaczyna się zaostrzać, Brian przypomina wszystkim, że brak snu wpływa negatywnie na ich osobowości i opowiada im o ośrodku badawczym, obiecując, że naukowcy mogą rozwiązać ten problem. Pastor nie zgadza się, aby Matilda poszła do laboratorium, ponieważ stanie się obiektem badań, a Brian grozi, że wróci z wojskiem, więc policjant strzela do niego. Kiedy ludzie wpadają w panikę, Doris wyprowadza Matildę tylnymi drzwiami, a tłum podąża za nimi. Przeszukują pozostałe pomieszczenia w kościele, a Doris udaje, że Matilda zniknęła. Po powiedzeniu Noah, aby spotkał się z nią w lesie, Jill znajduje swoją córkę ukrywającą się na piętrze. Muszą się ostrożnie skradać, ponieważ policjant grozi, że zastrzeli pastora, jeśli ten nie da mu dziewczynki. W kaplicy Noah nadal jest w szoku po zobaczeniu ciała Briana. Sprawdzając jego kieszeń, znajduje adres centrum. Nagle słyszy strzały i krzyki, więc biegnie do lasu, aby połączyć się z rodziną. Biegną tak szybko, jak tylko mogą, aż udaje im się ukryć na parkingu.
Noah mówi, że powinni zabrać Matildę do centrum, aby uzyskać lekarstwo, a Jill ponownie odmawia, ale zmienia zdanie, gdy Noah zwraca uwagę, że jeśli wszyscy inni umrą, Matilda zostanie sama na świecie. Będą potrzebowali samochodu, aby bezpiecznie się przemieszczać, więc Jill idzie do garażu Grega, ale zastaje go leżącego na ziemi i krwawiącego. Został postrzelony przez dwóch rabusiów, którzy usłyszeli hałas. Jill szybko się chowa, a mężczyźni zakładają, że to Greg wydał dźwięk, więc jeden z nich wielokrotnie kopie go w głowę, aby go dobić. Podczas gdy Jill ostrożnie się skrada i zabiera śrubokręt, aby się bronić, mężczyźni kradną samochód i w końcu odjeżdżają. Jill patrzy na wszystkie kluczyki na stole i wybiera samochód. Zabiera swoje dzieci i odjeżdżają. Podczas podróży Matilda zasypia. Wieczorem znajdują na drodze martwych złodziei i rozbity skradziony samochód. Jill zauważa, że ukradli odznakę szeryfa i broń, co oznacza, że go zlikwidowali. Zabiera obie rzeczy i wraca do swojego samochodu. Później, kiedy zatrzymują się na przerwę, Jill mówi Noah, że ludzie Murphy zastrzelili złodziei. Murphy pracuje jako psychiatra w armii i podczas wojny stosowała nieetyczne metody torturowania i likwidowania ludzi, w tym pozbawianie snu. To Murphy pomogła Jill znaleźć pracę po tym, jak została wyrzucona z powodu swojego uzależnienia. Noah rozumie obawy swojej matki, ale nadal chce zabrać Matildę do centrum. Następnego dnia znajdują grupę ludzi bez ubrania blokujących drogę. Odsuwa się na bok, aby ich przepuścić, i wpatruje się w Matildę siedzącą na tylnym siedzeniu. Chwilę później docierają do opustoszałego miasta i zatrzymują się w bibliotece, aby znaleźć mapę. Jill jest wyraźnie na skraju załamania nerwowego i mówi płaczącej Matildzie, że musi nauczyć się przetrwać w tym nowym świecie, więc uczy ją strzelać z broni. Matilda odmawia, a Jill w końcu strzela do kilku książek, aby uporać się ze swoją frustracją. Po wysłaniu Matildy do samochodu Noah i Jill patrzą na mapę, aby znaleźć centrum. W tym momencie grupa więźniów ucieka z więzienia i zaczyna błąkać się po mieście. Jill widzi ich przez okno i biegnie na zewnątrz, ale ktoś już zabrał jej samochód, a Matilda śpi na tylnym siedzeniu. Następnie grupa mężczyzn próbuje zabrać Noah, więc Jill strzela w ziemię, aby ich powstrzymać. Niestety była to ostatnia kula i duet przygotowuje się do ucieczki, jednak ich samochód wraca, a Dodge każe im wsiadać. Kiedy opuszczają miasto, Jill celuje bronią w Dodge'a i próbuje go przesłuchać. Rozpraszają się i prawie powodują wypadek, ale Noah ostrzega ich w ostatniej chwili. Dodge gwałtownie zatrzymuje samochód i wykorzystuje okazję, aby odebrać broń Jill, która mówi mu, że nie ma już nabojów. Następnie Dodge zabiera kluczyki i idzie zbadać spaloną farmę. Znajduje nowe ubrania i przebiera się, podczas gdy Noah mówi mu, że próbują znaleźć lekarstwo. W międzyczasie Jill uczy Matildę, jak pobierać paliwo z innych pojazdów. Kiedy Dodge wraca, oddaje Jill broń i zgadza się zabrać ich do centrum, ponieważ sam też chce znaleźć lekarstwo. Wieczorem Jill usadza Matildę za kierownicą, aby nauczyć ją jeździć. Muszą jednak się zatrzymać, gdy odkrywają, że droga jest zablokowana przez piramidę śmieci, na której siedzi mężczyzna. W pobliżu drzew grupa dzikusów schwytała ludzi i powiesiła ich do góry nogami, aby pobrać ich krew. Przerażona Jill natychmiast przejmuje kierownicę i próbuje odjechać, ale samochód uderza w piramidę, a dzikusy zaczynają wybijać szyby.
Kiedy Jill manewruje samochodem wokół sterty śmieci, dzikusy sięgają do środka, a rodzina musi z nimi walczyć, aby ich powstrzymać. Kiedy kobieta chwyta Matildę za włosy, Noah dźga ją śrubokrętem w ramię, aż ta ją puszcza. Niektórym udaje się złapać Jill i prawie ją wyciągnąć, ale w tym momencie Matilda naciska pedał gazu i w końcu udaje im się uciec. Dzikusy biegną za nimi przez chwilę, ale samochód jest zbyt szybki, aby mogli go dogonić. Kilka godzin później grupa dostrzega światła centrum w lesie. Rodzina wysiada z samochodu i żegna się z Dodge'em, który objeżdża sam. Przy drodze stoi stara szopa, więc Jill każe dzieciom czekać tam, podczas gdy ona sprawdzi centrum, aby upewnić się, że jest bezpieczne. Po zatrzymaniu się nad rzeką, aby się odświeżyć, Jill podchodzi do centrum i zauważa żołnierzy przyjmujących zastrzyki, aby zachować zdrowie psychiczne. Czeka, aż ciężarówka przejedzie przez most, aby przejść pod nim niezauważona i znajduje kilka nabojów na schodach. Gdy strażnicy odwracają się lub wchodzą do środka, Jill udaje się wkraść do środka i używa tego samego hasła, którego używali na uniwersytecie, aby wejść do laboratorium, gdzie zakłada fartuch laboratoryjny, aby pozostać niezauważoną. W sąsiednim pokoju znajduje śpiącą kobietę, a drugi lekarz zakłada, że Jill przyszła po próbki krwi. Jill zaczyna to robić, zauważając ranę na ramieniu kobiety, co dowodzi, że już kilkadziesiąt razy ją nakłuwano. Kobieta narzeka, a Jill obiecuje jej pomóc, ale prosi ją również, aby zaopiekowała się Matildą, jeśli wszyscy inni umrą. Zdezorientowana kobieta mówi, że nie wie, dlaczego może spać, ponieważ miała umrzeć kilka miesięcy temu. W tym momencie Murphy znajduje Jill i pyta ją o Briana i jej rodzinę, więc Jill udaje, że nie widziała Briana po opuszczeniu uniwersytetu. Murphy wyjaśnia, że nie mają jeszcze lekarstwa, ale stworzyła koktajl, który pomaga w utrzymaniu sprawności umysłowej, czyli zastrzyk, który otrzymali żołnierze. Jednak koktajl ten powoduje pewne uszkodzenia neurologiczne. Murphy obejmuje Jill i mówi, że cieszy się, że ta przyjechała pomóc, ale brzmi to tak, jakby traciła nadzieję. Potem Jill opuszcza budynek i siada na schodach, płacząc i myśląc, że ludzkość jest skończona. Nagle widzi flary na niebie i Dodge pojawia się w samochodzie z Matildą i Noah. Jill próbuje do nich pobiec, ale żołnierz natychmiast ją łapie. Wszyscy strażnicy są gotowi strzelać, dopóki Matilda nie mówi im, że potrafi spać. Rano doktor Murphy i Katz mówią Matildzie, że pomoże ludziom w tych eksperymentach. Matilda odkrywa małpę, której głowa została rozcięta, ale nadal żyje. Trzyma małpę za rękę, podczas gdy Katz próbuje ją uśpić za pomocą znieczulenia, ale nic się nie dzieje. Chcą porównać aktywność mózgu Matildy z aktywnością małpy, więc próbują znieczulenia na niej i natychmiast zasypia. Następnie Murphy sprawdza, co u Jill, która jest zamknięta i zaczyna mieć zawroty głowy z powodu bezsenności. Murphy mówi jej, że brak snu był prawdopodobnie spowodowany rozbłyskiem słonecznym, który wpłynął na połączenia magnetyczne w ich mózgach. Jill błaga o uwolnienie córki, ale Murphy odpowiada, że przetrwanie ludzkości zależy od tej dziewczynki.
W międzyczasie żołnierze dowiadują się, że Dodge jest elektrykiem i podają mu zastrzyk z koktajlem. W laboratorium Matilda zauważa, że śpiąca kobieta przestała oddychać. Katz bezskutecznie używa defibrylatora i kobieta umiera. Murphy każe mu przyprowadzić Noah, aby porównać jego aktywność mózgową z aktywnością Matildy. Wracając do Jill, zaczyna ona mieć halucynacje. Noah pojawia się przed nią i oskarża ją o poleganie na innych ludziach w wychowywaniu swoich dzieci, po czym zaczyna ją dusić. Wyciąga również nóż, ale w tym momencie do pokoju wchodzi żołnierz i zabiera prawdziwego Noah, kończąc iluzję. Błagania Jill o życie syna zostają zignorowane. Na zewnątrz strażnik myli szyszkę z granatem i otwiera ogień. Odgłos strzałów sprawia, że inni żołnierze tracą rozum i zaczynają strzelać do naukowców, innych uzbrojonych mężczyzn. Kobieta widzi Jill i myśli, że to jej była, więc strzela do niej, a potem popełnia samobójstwo. Na szczęście pierwszy strzał nie trafia i uderza w rurę. Dzięki temu Jill może ją złamać i się uwolnić. Żołnierz niosący Noah też traci rozum i prawie go likwiduje, ale Dodge powstrzymuje go w ostatniej chwili. Kiedy mężczyzna zdaje sobie sprawę z tego, co prawie zrobił, ponownie wariuje i rzuca się na Dodge'a, aby go zlikwidować, więc Noah zaczyna się czołgać. Jill skrada się, unikając chaosu, i zostaje zatrzymana przez żołnierza przy drzwiach, jednak zostaje on zastrzelony przez współpracownika. W laboratorium Katz podaje Murphy koktajl, mówiąc, że bez powodu poświęcają dziecko. Kiedy Jill wchodzi, Murphy mówi jej, że nie może pozwolić jej zabrać dziewczynki i grozi jej skalpelem. Nagle Murphy zaczyna czuć się źle i w ciągu kilku sekund upada martwa. Okazuje się, że Katz celowo zostawił pęcherzyk w igle, aby ją zlikwidować. Jill uwalnia Matildę i razem biegną szukać Noah, ale muszą się ukryć, gdy pojawia się więcej żołnierzy strzelających do siebie nawzajem. W końcu znajdują Noah, który dotyka przewodów, mając halucynację, że to ryba. Nagle zostaje porażony prądem, a Matilda biegnie po defibrylator, omijając martwych żołnierzy leżących na ziemi. Kiedy ona i Jill używają defibrylatora na Noah, również zostają porażone prądem i tracą przytomność. Rano Matilda budzi się i widzi swoją matkę przytulającą ciało Noah. Płacze, potrząsając nim, aż w końcu otwiera on oczy, co oznacza, że spał. Za nimi pojawia się strażnik z bronią, ale po chwili wahania pozwala im odejść. Następnie rodzina przygotowuje się do wyjazdu wojskowym samochodem. Noah mówi Jill, że miała rację, nie chcąc tu przyjeżdżać, i przyznaje, że zależy mu na jej dzieciach. Tymczasem Matilda patrzy na defibrylator i zdaje sobie sprawę z czegoś. Serce Noah przestało bić, co oznacza, że umarł, a dzięki porażeniu prądem wrócił do życia. Potem znów mógł spać. Matilda myśli, że umarła w jeziorze, a policjanci przywrócili ją do życia, dzięki czemu również mogła spać. Matilda dochodzi do wniosku, że aby pozbyć się bezsenności, ich życie musi zostać zresetowane. Ponieważ Jill ledwo funkcjonuje, dzieci zabierają ją nad jezioro i wrzucają do wody, aż umiera. Następnie przeprowadzają resuscytację i przywracają ją do życia. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.